Hej, ja jestem Marek Kurasz, na co dzień pracuję jako grafik i web developer, a to jest odcinek z serii tworzenia grafik w programie coreldraw. Dziś pokażę, jak prawidłowo przygotować naklejki do druku oraz jak powinien wyglądać plik z obrysem do cięcia ploterowego. Generalnie większość drukarni oferuje kilka usług związanych z naklejkami: druk naklejek prostokątnych, druk naklejek dowolnego kształtu wycinanych po obrysie oraz naklejki dowolnego kształtu wycinane w folii barwionej w masie. Pierwszy typ jest najprostszy, bo tak naprawdę jedyne, co powinniśmy przygotować, to prostokąt o odpowiedniej wielkości, w zakresie którego powinny znaleźć się elementy drukowane. I przygotowałem sobie logo kursu. Jak widać, ono ma wymiary 85 na 20. Bardzo ważne, trzeba się dowiedzieć, jaki jest minimalny wymiar naklejki właśnie prostokątnej w danej drukarni, tam gdzie chcemy to zrealizować. Tutaj mamy 85 na 20, zrobimy sobie tutaj pole robocze, myślę, że 25, 25 będzie ok chyba, na 90, 90, 90, 25. A możemy nawet dodać tutaj jeszcze z 5 i tu też z 5. I taką naklejkę byśmy zrobili. To jest pierwszy typ naklejki. I ona jest po prostu cięta gdzieś tam, powiedzmy, na trymerze. To są proste cięcia. Mamy cięcie poziome i cięcie pionowe razy 2. I tak to jest mniej więcej realizowane. Drugi typ naklejek to jest właśnie ta naklejka. Powielę sobie tylko to, wycinana po obrysie. Naklejka dowolnego kształtu. I taką też możemy zrobić, z tym, że wycinana ploterowo. Podejrzewam, że i tak nie będzie, zapłaci się za wycinanie ploterowe, a ona będzie docięta ręcznie. Chyba że będzie dużo mniejsza niż wymagany rozmiar do ręcznego docinania, no to wtedy tak czy inaczej musi być ploterowo wycięta. Ok, a wycinanie po obrysie. No to w tym momencie musimy stworzyć obrys jakiś i zrobimy tutaj jakiś w miarę prosty ten obrys. No i powiedzmy, że to jest gotowa naklejka, która będzie wycinana po obrysie. I tu już jest dosyć skomplikowany ten kształt.
wycinania po obrysie. No ale jeżeli zamierzamy coś takiego, taką wlepę zrobić, no to musimy to w ten sposób przygotować. I teraz tak, w tym przypadku naklejka może być bitmapą, oczywiście odpowiedniej rozdzielczości i wielkości, ponieważ to nie ma tutaj tak naprawdę wpływu na cały druk i docinanie. Natomiast w tym przypadku sama naklejka może być bitmapą, również odpowiednia rozdzielczość i wielkość powinna być zachowana, natomiast obrys powinien być, jeżeli to jest taki skomplikowany obrys, to powinien być zapisany w wektorach. To z tego względu, że maszyna, która docina taką naklejkę, ona się kieruje właśnie tą ścieżką, którą tutaj mamy i ona jest tak jakby opisywana odpowiednią nazwą i naklejka, która jest wgrywana właśnie do programu, który obsługuje ploter tnący, to ploter wtedy właśnie po tej nazwie rozpoznaje, a to jest ta ścieżka i ja tutaj powinienem nożykiem przejechać. No i tak to się właśnie odbywa. Czasami zdarza się właśnie, że drukarnia wymaga ten obrys, żeby był na osobnej warstwie, a czasami na osobnej stronie. Więc żeby zrobić to też na osobnej stronie, no to też nie ma żadnego w sumie problemu, bo wycinamy go i po prostu wklejamy na osobną stronę. I w tym momencie mamy ten plik przygotowany. No i ostatnim typem są te naklejki dowolnego kształtu wycinane w folii barwionej w masie. I tutaj sobie też przekopiuję właśnie ten pierwszy projekt. Usuńmy to. Nie potrzebuję tu prowadnic. I tutaj nie potrzebujemy żadnego obrysu póki co. Bardzo ważne, aby ta naklejka była przygotowana właśnie wektorowo. Zaznaczę to i może jeszcze sobie przekopiuję niżej. Bo to jest tak, że niech to będzie w równej linii. Ok. To jest tak, że tak naprawdę nie potrzebujemy tutaj wypełnień, ponieważ w folii następuje wycinanie właśnie po obrysie i jest to jednokolorowa folia. Oczywiście możemy wykonać w kilku kolorach, ale przykładowo tak jak jest tutaj ten okrąg i on jest taki z gradientem, są trzy kolory, no nie ma takiej folii, która by nam taki efekt dała. Ten element musiałby być wydrukowany. Jeżeli tu mielibyśmy właśnie jeden kolor, typu powiedzmy, nie wiem, czarny, Coś tutaj jest z tym logo nie tak. Dobra, teraz już powinno być ok. Przykładowo czarny, no to już taką grafikę jesteśmy w stanie wyciąć. Czerwony, zielony, niebieski czy magentowy to jesteśmy w stanie wykonać. Natomiast, no i oczywiście też trzeba pamiętać o takich elementach jak te, ponieważ w tym przypadku ploter wyciąłby właśnie ten element po tej linii, później ten element i mielibyśmy tutaj z tych dwóch konkretnie elementów trzy elementy, tak? Byłby jeden, drugi i trzeci. Takiego efektu nie chcielibyśmy uzyskać, chcielibyśmy tego uniknąć, dlatego w tym przypadku jakbym chciał dać to do wycinania właśnie w folii barwionej w masie, cały ten kształt, powinienem to połączyć ze sobą i w tym przypadku już nie byłoby problemu. Czasami zdarza się, że literki na siebie najeżdżają i w tym przypadku również trzeba albo je rozsunąć, albo połączyć ze sobą. I tutaj w tym przypadku akurat nie widzę, czy one najeżdżają na siebie, bo widać tutaj taki trójkącik. I może ja zmniejszę obrys na 0,05, może teraz coś, no nie, nie dojrzymy tego. O, w tym przypadku, jak widać, jest tutaj taki trójkącik i w tym momencie ten trójkąt będzie również osobnym elementem. Musielibyśmy ponownie dokonać rozłącz i dokonać połączenia i w tym przypadku już nie powinno być z tym problemu. W przypadku właśnie takich naklejek następnie na wierzch jest naklejana, może być naklejona folia transportowa. Jest ona przeźroczysta i łatwo się odkleja od naklejki. Klej z naklejki jest mocniejszy właśnie niż na tej folii transportowej. I w ten sposób możemy całą naklejkę przenieść właśnie na obiekt, na który chcemy to nakleić. Dziś stosunkowo szybki odcinek. Dzięki za uwagę, zapraszam do komentowania i jeśli jeszcze tego nie robisz, to do subskrybowania kanału. Tymczasem trzymajcie się, cześć!